Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny tydzień naszych analiz, rozważań energetycznych, astrologicznych, oczywiście astrologicznych, a tylko i wyłącznie. Mamy tydzień od siedemnastego do dwudziestego trzeciego marca, czyli końcówkę ryb, początek barana, fantastycznie. No i takie cytat, myśl Mahatmy Gandhiego. Uważajcie. Twoje myśli stają się twoimi słowami. Twoje słowa stają się twoimi czynami. Taki mamy tydzień. Bardzo interesujący, bardzo inspirujący. No to zaczynamy. siedemnastego marca, poniedziałek. Księżyc opuszcza sobie znak wagi, przechodząc do Skorpiona. To jest taki moment polepszania swojego losu. Po prostu. W poniedziałek, słuchajcie, jest bardzo ciekawie, bo może się pojawić propozycja. I niechaj nikogo z Was nie kuszą szybkie i łatwe pieniądze, bo tego nie będzie. A jeśli się pojawi jakaś propozycja, to trzeba będzie za nią słono zapłacić. To jest polepszania, czas polepszania swojego losu, ale w takim przekroju egzystencjalnym, w, w przekroju e, poziomym, czyli e, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość nam się tutaj e, nakłada. Ogólnie to jest układ, kiedy mamy obrachunkowy czas. Powrót do niezapłaconych rachunków na zasadzie moralności, że nie powinnam tak zrobić, czy nie powinienem w ten sposób się zachować. Odczuwamy to, przypominamy sobie o sytuacjach, w których było się nie fair, ewentualnie wracają do nas osoby, które e, spowodowały, że my czułyśmy się, wy czuliście się e, poszkodowani i to jest właśnie obrachunek, e, czyli to jest to wyrównanie. E, odpłacamy e, ludziom i oni odpłacają nam, czyli wyrównujemy rachunki. Pamiętajcie o tym. Natomiast jeżeli usiłujemy coś w poniedziałek załatwić na tu i teraz, na zasadzie a, ustalenia z urzędem, z instytucją, z pracodawcą, to tego nie róbcie, bo jest taki czas troszkę wykoślawiony. On dotyczy działań przeszłych i jest więcej e, utrudnień. Spotykamy się z decyzjami na opak, jest na opak, wszystko jest wykoślawione. Nie tak, jak się zakładało logicznie, bo logiki nie ma, bo to jest kwestia losu, nie kwestia tu i teraz, akurat w poniedziałek. E, O godzinie dziewiętnastej kontrolę nad nami totalnie prze-, przejmuje przeszłość od godziny dziewiętnastej, około powiedzmy. E, można powiedzieć, że znowu i znowu spotykamy się z zakamarkami naszej przeszłości generacyjnej i pokoleniowej. Taki jest w ogóle poniedziałek, więc wracamy do czegoś, co nie zostało przez nas zamknięte i to właśnie na tym poziomie wewnętrznym ludzie nam o tym przypominają. Także nie starajmy się załatwić czegoś bieżącego, odpuśćmy sobie to w poniedziałek. osiemnastego marca wtorek. E, poniedziałek był ważny, bo przywiał do nas coś dziwnego i ważnego zarazem. E, to jest taki, to był taki potrzeb, kolejny krok na drodze do sytuacji istotnych, sensownych i wyższych dla nas. Natomiast we wtorek załatwiamy to wszystko, co trzeba było w poniedziałek odwołać, e, przełożyć e, i zamknąć. Może być tak również we wtorek, że na przykład w poniedziałek przypomnieliśmy sobie, przypomniałyśmy sobie o kimś bliskim, kto, kogo już nie ma, czyli za, możemy się we wtorek zatroszczyć o pamiątki po osobach nam bliskich, zarządzić odnawianie mogił, czy stwarzać, czy stworzyć album ze zdjęciami, tak by móc no, przywitać się, czy spojrzeć na te osoby, które kiedyś były obecnie fizyczne. Wracają też pomysły zamieszkania gdzie indziej, wracamy do miejsc dla siebie dobrych i teraz już osiągalnych, co było niemożliwe przez ostatnie lata, teraz staje się osiągalne. Czasem przypominamy sobie o kimś fajnym dla siebie, no i zastanawiamy się, co tam u niego czy u niej słychać, no i bez wahania sięgnijmy we wtorek po telefon. Nic ekstra się nie wydarzy, co poruszy do przodu, że możemy sobie iść i galopować. Nie, tego nie będzie. Słońce mamy w ostatnich stopniach znaku ryb. Odpuszczamy, zamykamy, oddalamy coś od siebie, bądź zbliżamy się do kogoś, ale jesteśmy na poziomie emocji, działania tylko tyle, ile musimy, a załatwiania tej poprawy losu ciąg dalszy. dziewiętnastego marca mamy środę, no to wracamy do typowych aktywności tu i teraz. Nie, żeby oczywiście od razu góry przenosić, tego nie będzie, ale koncentrujemy się wokół spraw serca, e, działamy zgodnie z tym, co nam serce nakazuje, co nam sumienie nakazuje, co jest zgodne z naszym e, sumieniem. Ale słuchajcie, to jest też dobry czas, by poprosić kogoś o wstawiennictwo. Prosimy kogoś, kto rzeczywiście może nam pomóc, bo dobrze zauważamy takie osoby, które nas wesprą i nie obejdziemy w ogóle z kwitkiem. Nikt nas nie odsyła w środę, to jest fajne. Również sytuacja, gdy ktoś nas poprosi o dobre słowo, czy znaczące słowo w swojej sprawie, ważne słowo, E, oczywiście też go nie odsyłamy, z kwitkiem. E, taki dzień, że wszystko płynie fajnie i dobro również płynie. Zatem nie odmawiamy pomocy i my też e, zostajemy e, przez kogoś e, fajnie wspomożeni. dwudziestego marca mamy czwartek, od dziesiątej zero jeden mamy już słońce w znaku barana, czyli mamy wiosnę. Do tego mamy księżyc w znaku strzelca. No i cóż, zawsze chodzi o to, by było dobrze. Doskonały dzień, by ustalić to wszystko, co wpływa korzystnie na samopoczucie. Dbajmy o swoje samopoczucie tu i teraz. Baran to jest moje tu i teraz. To jest zasadniczo co, co robię, jak się czuję, zero barana, od tego rozpoczynamy. Mamy wiosnę, ustalamy, co wpływa korzystnie na nasze samopoczucie. Możemy iść na zabiegi upiększające, czy wybrać sobie ścieżkę zdrowotną, nauczyć się czegoś, co pasjonuje, czy jechać sobie w przyjazne miejsce. Cokolwiek. Róbcie tego pierwszego dnia wiosny wszystko to, co was może nie tyle podnosi na duchu, ale sprawia, że czujecie się usatysfakcjonowane i usatysfakcjonowani, tak korzystnie na własne samopoczucie. Ważne właśnie, by z czymś takim wejść w ten nowy układ, nowy rok. Oczywiście zauważcie, gdzie macie to zero barana, jak słońce wchodzi do znaku barana, tam, tam macie takie pole aktywizacji. I również pamiętajcie, że zero barana, na to zero barana wejdzie trzydziestego marca Neptun. I wtedy to, co zainicjowane zostało <laughs> dwudziestego marca, czyli dziesięć dni wcześniej, będzie miało bardzo inspirujący wydźwięk. Pole barana, zero barana jest bardzo ważne w tym roku. Tak jak wam mówiłam o tym, że zero wodnika, patrzcie sobie na nie, to teraz zero barana mamy istotne, bo tam będzie Neptun, tam, tam będzie e, oczywiście później też Saturn. dwudziestego pierwszego marca mamy piątek. E, a wyruszamy z pieśnią na ustach, taki dzień, kiedy robi się cieplej, jaśniej i na sercu, i na duszy, o to nam chodzi. Wychodźmy na powietrze, unikajmy ciasnych i dusznych pomieszczeń. Mamy niebywały potencjał w sobie, dzięki któremu nie tylko załatwiamy w piątek swoje sprawy, ale również sprawy partnerów. Układy międzyludzkie należą do najbardziej udanych właśnie w piątek. Optymalnie się dogadujemy, do tego trafiamy ludziom do gustu, oni nam też trafiają do gustu. Angażujemy się szybko i łatwo. Co ważniejsze, Wenus nadal w sekstylu z Plutonem. Nie angażujemy się na chwilę i nie angażujemy się powierzchownie, bo spotykając kogoś, czy wchodząc w relację, angażując się, odkrywamy, że ta chwila już była, ta chwila mi coś przypomina, ten moment mi coś przypomina. Czas, który mamy w piątek, sprzyja miłości, takiej aż po brzeg życia.
Miłości, która do nas powraca, niezależnie od tego, czy jesteśmy świadome, czy nie tego powrotu, czy też nie. Czujemy, że coś ważnego, magicznego się dzieje i od, oczywiście tego Wam serdecznie życzę. dwudziestego drugiego marca mamy sobotę. Czasem, słuchajcie, układy międzyludzkie są cudowne, a czasem, tak jak w sobotę, przypominają niekończącą się wspinaczkę, dwubiegunowość, borderline, cokolwiek. Bez sytuacji, bez możliwości przewidywania tego, co będzie dalej, z kim będzie dalej, jak się dana osoba zachowa. No i to jest sobota. Od euforii do skrajnej irytacji. Ktoś nas zachwyca, a godzinę później szczerze go nie lubimy. Krańcowe wrażenia i krańcowo różne sytuacje. To nie jest dzień, kiedy widzimy na przykład prawdziwe oblicze czyjeś. Zatem bez formułek typu teraz to poznałam cię naprawdę, wiem, kim naprawdę jesteś. Mm-mm. W sobotę widzimy rozdrażnione oblicze ukochanych osób, szefów, rodziców, przyjaciół, braci, sióstr i tak dalej. To jest takie trudne dla każdego, zatem dajmy innym, innym odpocząć. Inni też to zastosują w relacji z nami. Odpocznijmy sobie, nie starajmy się niczego zrozumieć, nikogo przekrzyczeć, ani nikogo zmienić. dwudziestego marca mamy niedzielę. Kawalkada taka planetarna, fajna. <laughs> Słońca, Wenus i Plutona. A inaczej już nie będzie. Wenus się cofa. To, co w nas wieczne i nieodkryte, mamy okazję odsłonić. W ogóle końcówka tygodnia pod wpływem związków, czyli w sobotę nie drażnimy, w piątek angażujemy się, a w niedzielę to, co nam się podoba. I w ogóle podobamy się sobie. Lubimy się, lubimy innych ludzi, nie wstydzimy się naszych sympatii. Odnajdujemy w sobie to wszystko, co nam towarzyszyło od zawsze, czyli taka byłam zawsze, takim byłem zawsze. Odnajdujemy ten czas, kiedy przeżywało się pierwszą czy kolejną miłość. Odnajdujemy ten świat, który obiecywał kiedyś tam wszystko to, co najlepsze. To jest niedziela i to jest też piątek. <clears throat> No i to, co pięknego mamy w niedzielę. Wracamy do tego, co ważne, piękne. Przychodzi do nas to niezależnie od tego, jak to nazwiemy. Miłość, radość, przyjaźń, satysfakcja. Idziemy z radością w przyszłość, ze zdumieniem spostrzegając, że ludzie, których na przykład znałyśmy, których znałyśmy wiele lat temu, wcale się nie zmienili i nadal stanowią dla nas wsparcie. Kochamy ich, wracamy do nich, by przez dłuższą chwilę poczuć się swobodnie. Mało tego, jeżeli kogoś poznajemy właśnie w niedzielę, też odkrywamy, że ta osoba mi kogoś przypomina albo powoduje ude mnie, u mnie fantastyczny stan pożądany. No i wchodzimy w tę niedzielę. Także końcówka tygodnia pod kątem relacji bardzo znacząca i bardzo ważna. Pięknego, cudownego tygodnia. Pierwszego tygodnia wiosny Wam życzę. Takiego tygodnia, gdzie zaczynamy kolejny układ. Kolejne układy to będzie znowu nów z zaćmieniem i już Neptun, który wchodzi do znaku barana. Cudowności samych.